Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, trzydziestego stycznia. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to piękna karta sukcesu, czyli szóstka pentakli. Ta karta ma takie dwa, chociaż pewnie więcej niż dwa, ale ja tak nazywam dwa główne znaczenia. Po pierwsze, to jest dzień, w którym będziemy chętniej wspierać innych, chętniej em, pomagać innym, ale też będziemy dzielić się z innymi tym, co mamy. Niekoniecznie to musi być coś materialnego, chociaż to jesteśmy w żywiole ziemi, więc jak najbardziej, ale też to jest dzielenie się wiedzą, swoim doświadczeniem. I to jest takie ważne. Tą kartę często obrazuje się w ten sposób, że jedna dłoń jest skierowana do, do góry, druga w dół, w geście brania i dawania. To jest ta wymiana, to jest ta równowaga, dzięki czemu rozumiemy drugiego człowieka o wiele bardziej i łatwiej możemy mu pomóc. To jest to branie i dawanie właśnie. Tyle samo, ile dajesz, tyle samo dostajesz w zamian. W takim trudniejszym aspekcie ta karta to um, nie najlepszy moment na zaciąganie kredytów czy pożyczek, dlatego że będziemy zbyt y, chciwi na pieniądze. Tak? Ta żądza pieniądza będzie zbyt duża, a w rezultacie będziemy prawdopodobnie zawierać kredyty albo umowy, które nie będą dla nas bardzo korzystne albo nie będą na naszą miarę i to jest takie wyzwanie. Ja bym chciała jednak tutaj przy, przytoczyć coś odnośnie tej karty, co dla mnie ma jeszcze większe znaczenie. Ta karta, przynajmniej w tej talii, nazywa się sukces, a skoro sukces, to czasami należy być otwarty na, otwartym na ten sukces, na swój własny, bo przecież ten sukces następuje w wyniku naszego działania, naszego myślenia, naszego postrzegania świata. Więc nie bójmy się nazywać rzeczy po imieniu, nie bójmy się działać w taki sposób, żeby móc działać z sukcesem. I to jest takie, mm, takie ważne. Oczywiście w tym momencie warto zadać sobie pytanie, no czym dla mnie jest sukces? Tak, to jest ważne, bo zrealizowanie jakiegoś projektu, zrealizowanie jakiejś sprawy albo na przykład wspomożenie kogoś, yy, czy wspieranie przez jakiś czas, żeby, żeby pomóc komuś stanąć na nogi, to może być miarą sukcesu. Więc każdy tu musi odpowiedzieć na to pytanie samodzielnie. Ale ta karta jest naprawdę bardzo pozytywna, bardzo korzystna yy, i myślę, że warto ją wykorzystać. Zwróćmy więc dzisiaj uwagę, czy przypadkiem ktoś nie potrzebuje naszej rady, naszego wsparcia, naszej pomocy, bo to może być naprawdę dla nas niewielka rzecz do zrobienia, a dla tego kogoś naprawdę bardzo duża. I tego nam serdecznie dzisiaj życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.